Tam tu. To chyba gdzieś tu było. Dobra, zjem i lecimy.
Switching sides.
Akurat.
Nie, wyszedłem z Discorda po prostu, bo to nie ma sensu, no. Trudno, no. Mógł powiedzieć, że nie chcę grać, a nie...
Nie wiem, ja mam wrażenie, że to już było, w sensie...
Przecież mogłem się domyślić, co mnie odpalił.
<laughs> Że...
Nieistotne.
Last player standing.
No niestety, Cypher. Nie łapie. A nas być sobie stoi.
Dla tych, co nie wiedzą, o co chodzi, to grał duo z y, gościem z Radianta.
Fajny, kurwa.
Ale gość z Radianta, żeby nie było za prosto, grał na szeryfie i się wkurzył o to, że gry nie chce wygrać.
Chuj, kupuję, widzowie, chwila. Muszę tysiąc tych. No pięćdziesiąt trzy złote. No, akceptowalne. Gry mi do Immortala zabrakło nawet.
Ten, ten co masz y, Wandala teraz, nie? Chyba.
Tylko nie wiem, czy na tym koncie, czy na drugim, bo mam dwa albo trzy konta, ziomuś.
Pierwszy raz go widzę chyba.
Tylko dostałem bana na rok i nie grałem.
Dojebany jest. Muszę sobie go kupić, jak wejdę w sklepie.
I na drugim koncie zacząłem grać. Tylko nie pamiętam, które to jest, będę musiał sprawdzić potem. Ja grałem troszkę, ziomuś.
Wandala, czekaj, sobie postrzelam.
Tylko fajny jest bardzo. Ja tylko zobaczyłem, od razu mówię, muszę mieć to.
A trafił... Ktoś u nas w meczu miał, czy kiedy go... A, pewnie w sklepie widziałeś.
W sklepie.
No tak, to teraz są podglądy.
Powiedziałeś, zobacz. Zagadałem się i ch... w dupę chcę te skiny wsać.
Spike down B.
<laughs> Skiny to główny content.
Tak, główny content wypalania się właśnie.
Tak.
No.
Last player standing.
Ja też się wybałem, też się wybałem, więc jest jeden jeden.
Enemy removed. Last player standing.
Dzięki, Dark Lotor.
Ty, no bardzo dziwne to trochę było dla mnie.
Dziwne było to, że tutaj byli wszyscy, nie? My wchodzimy, a to są wszyscy.
Nie, czemu strzelał, jak szedłem na łoku przez smoka? Nie wiem, może mi idzie jakoś.
<laughs>
Dziwne bardzo.
Nie, ja idę, ja jestem na midzie akurat tym razem. Odeszli do was.
Koło tego jest gość.
Uważaj, uważaj, bo ta neon tam prowadzi blisko.
No bo nie wszedł na B S, bo lata gdzieś indziej.
Nie, dwóch tutaj, dwóch tutaj. Macie na pingach, ostatni. Do marketu pójdą albo do C T. Tam gdzie Mammon jest.
Kurwa, no ja nie słyszę ich, no. Muszę podgłosić. Mam maksa. Nie słyszałem kroków akurat, jak mówił.
To splantujesz, okej? Masz. Bombka.
Nie wierzę w to, skąd on wie?
<gasps> Heaven!
Short. Szybko.
No musimy wejść, niestety.
Szybko macie.
Aj, lewo.
Tu już nie wierzę w to.
No, ta Reyna potrafi strzelić czasami. Takiego hedzika mi zawaliła.
Skąd on to wiedział?
You must fall, then fall.
Bo fan, nie wiem, chciałbym wygrać, bo możemy wygrać tylko dlatego, że stoimy, a nie biegniemy, przegrywamy. To nie chodzi o umiejętności. Po prostu stoimy zamiast biec.
A to poczekajmy chwilę. O, Cage, jeszcze lepiej.
dwanaście sekund.
Plecy catwalk, plecy catwalk.
No.
Leży, leży.
I goście wiedzą, gdzie stoimy, no nie?
Jadę po broń.
Plecy za chwileczkę będą luki. Tu mamy drzwi zamknięte. Możemy poczekać i ich wystrzelać, bo będą nas puszować.
Dobra, ja już wiem wszystko w tym momencie. Śmietniki wysnajpili,
Podchodzi.
Dobra, niech się wyrzuci tych fleszy, nie?
no nie? Ktoś dokładnie wie, gdzie stoję, zobacz.
Leży.
Nice.
Jeszcze poczekajmy, za chwilę się wychylą.
Po co miał tam sprawdzić, skoro tu strzelał gości, rozumiesz?
Jeszcze mam pięćdziesiąt sekund. O, nice.
Jaka była B?
E, idźcie może do A. No, no, idźcie do A. Uważajcie po lewo na spawnie.
Short?
One dead.
Jebany.
No charges left.
Bekruci, bekruci, słyszałem.
Właśnie chcę.
Na respie naszym się zrespił. Idę go n***ać. Już czekam na niego. On wie, że tu stoję! Plecy macie. Nice.
Nice.
Kiedy mańce zmieniłeś? Nie rozumiem. Jesteś głupio poinformowany po prostu. Przez jakieś głupie szoty, gościu. Doroślij. Dużo rzeczy z kontekstów wyjętych.
Mogę w sumie rzucić, dawaj, Mammon.
Nie, spalaj. Dawaj.
Someone get this?
Masz flesza tą Reyną? Daj, daj.
Mam, a co chcesz? Czekaj chwilę.
Ja flesznę, ja flesznę.
O, idealnie piknął jak ten. Proszę.
Uciekł rzadką na blisko.
Aj. Chodź.
Nie no, za dobrze jest w informacjach śmieci.
A są?
Co za dużo wie dla mnie.
No, jest ciekawa ta Reyna.
Skąd wiedział, że ja tu byłem w ogóle, no nie?
Mnie też sprawdził, a ja na shifcie byłem, nie?
Gdzie on się?
Ostatni. Chodź za mną.
Myślałam, że ty go obronisz.
No.
W sumie.
Po...
Last player standing.
Ej, kur... co on tu robi?
Gdzie jest?
Cicho, cicho, daj jej zagrać, daj jej zagrać.
Aha.
Prawa.
Do prawej. Aj.
Widzisz, kwiczysz i, i z***aj się akcję.
Ale już byłem cicho, już byłem cicho, spokojnie. Ale co on tu robi? Dziwne.
No. A tak byś dał info tutaj po prawej, coś tam, coś tam i pyk, po by zabiła i wygralibyśmy.
Stick to your roles and we'll crush
No i tak by było, przysięgam, no. <laughs>
Ściana pękła im. Tak, rotują na A, słyszę. I gość, i ja mówię wam, że ta Reyna jest śmieciem. Wie wszystko. Jedyny plecami biegnie, a wcelowany we mnie już. To c***ami biegnie. Mam, że ta Reyna jest śmieciem.
Przez trz- y, czternaście rund zrobiła osiem killi. I jeszcze wygrywają to.
Nie wiem, czy wie wszystko.
Wie wszystko. Jedyny plecami biegnie, a wcelowany we mnie już. To czuć jest, kurwa, kiedy coś jest nie tak. Zawsze jest jeden gość, który wie za dużo, kurwa. Wkurza mnie to bardzo.
Kurde, no. A ja wam dałam to?
Rotują.
Kurde.
Rotują. Wrócili. Są w tym drewnie, są tu.
O kurwa, ty.
Nie, no jestem gównem po prostu. Co ja teraz zrobiłem? Cofnęli już na...
E, e, Ultuję do prawej, dawaj, dawaj za mną.
Tu jest jeden koło mnie, no.
A, no, aha, no.
Już miałem tą trzecią peskę, jest... Nice.
A, w sumie dobra.
Ona tu nie dostała jak ten, jak, jak ona jest.
Ja
Tak, tak.
Słyszałam.
wiem, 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 ale chciałem w tempo trafić. Po prostu, kurwa, już trzeci raz mogłem, no.
Pojebane.
Nie trafiam, kurwa, jestem. Trzecią kulkę trafił. Chodź to kurwa chodzi. Nie wiem, na czym to polega w ogóle.
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
Co to?
Nie wiem, o co w tym chodzi.
Kurwa, coś ciężkiego. Nie, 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 o co tu chodzi?
Nie wiem, o co w tym chodzi w ogóle.
Cześć, Jaś, to ja. Do zobaczenia przez Detroit. Patrzę.
Nie wiem, pojebane jest.
Welcome to the game dwa plus official trailer, ale już to grałem. I to nie raz, nie dwa.
Ale się nie da, rozumiesz? Zobacz, masz czwórkę i chciałbym tu dać czwórkę. Zobacz, że się nie da tej czwórki dać. Patrz. Widzisz dwa?
Sam nie wiem, o co tu chodzi, przyznam. Nie lubię łamigłówek. Znaczy lubię, ale...
Właśnie, a nie, widzisz, że się nie da, patrz.
Dzięki Wietkom, dzięki Donos i dzięki Kero. Dobra. Można grać w Detroita, się dogląda. Która minuta? czternasta pięćdziesiąt sześć. Będzie pamiętane. Do zobaczenia.
El Pepe. El Pepe.